Witam, witam widzowie. Dzisiaj G4 upragniony.
Siema.
Jestem z Kacperkiem to jeszcze jest dwóch takich łaków.
<laughs> Co ty
Witamy,
<laughs> Dobra,
gadasz?
witamy.
żartuję przecież.
<laughs>
Przecież żartuję. No i co, kręcimy? A jeszcze tak, jeszcze tak.
Kręcimy, kręcimy.
Kodzik BAM. Przypominam, kodzik BAM, bardzo ważne to jest. Żebym miał za co kręcić. <laughs> Dobra, czekajcie, jeszcze ja Seven odbiorę.
To jest taka bitka, żeby G4 nie wywaliło.
Tak szczerze, no.
<laughs> Do menu.
Braterska batla to będzie.
Dawaj Ridiculous.
Jeju.
I jedna stickerki za 15. Co robię obywatelkę?
Za 15?
No na 5 skrzyneczek.
No daj te I need dollar, one są dobre.
Ale te stickery są tragiczne, kap.
A nie dolar. To jest tragiczne.
Dobra, dobra.
Dawaj bez stickerów.
Damy.
Ani dolar.
To ani dolar damy.
No dobra, dawaj.
Dobra, robię.
Czekaj. O kurwa, dobra.
Stwórz bitwę.
Jest, mam. Dołączam. Dołączam, jedzie to, jedzie to, widzowie.
Let's go.
Jedziemy. I... Aj. O! 3 złote.
Kurwa.
Ale to jeszcze nic nie przeświadcza. Tutaj gówno.
Daj trochę do góry kap.
Goldson, Goldson, Goldson i... Aj. A nie, git, 2,20 dla mnie.
O.
Chyba tu już mnie nic nie uratuje.
I... Aj, aj, aj. Złoty 60. Ja i nic dolar. Jak sypnie, to jest
Przejechałem bitewkę.
Tak.
chuj, nie? O kurwa, za 3 dychy. Nie, za 8. Nie! O 30 groszy.
<laughs>
To jest zakrętacz, nie?
<laughs> No i to jest, że tak powiem, zwrotka.
Jesteś debeściak.
I tragiczna ta batla.
Stopa zwrotu.
Dobra, teraz ja robię.
Jeszcze jedną chcesz? Czekaj, czekaj, sprzedam stan, dobra?
Za ósemiaka robię kap. Bo na tyle mnie stać, no.
Dobra.
Tam na prawo masz sprzedaj szybko.
A poczekaj, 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 poczekaj.
Nie no, naprawdę, kurwa. To nie siadło? Taka batla jebana. Dobra, masz?
No, dawaj.
Stwórz, klikam. Poszła. Masz. 4 goldsony.
Kurwa, się wbiły jakieś.
Ej, ej, ej!
Ej, szybciej niż ja wbił.
Nie.
Zdradzam cię.
Jakiś slick mnie oskamuje, kurwa.
Nie, wygrasz ze Slicksem.
Dobra, 68 groszy.
I zrobimy nową, jak wygrasz ze Slicksem.
O nie.
Twoje.
Brawo.
Dobra, jak? Twoje.
Dobra, moje, ale to jest 8 groszy przewagi. No i chuj, się zaczyna.
Siekiera.
No ale to nawet się nie zwróci.
Szekiera, szakiera.
Nie. Ja pierdolę, co się dzieje? Jest tragedia, nie?
<laughs>
Wszyscy mnie kurwa skamują, nie?
Ale opa dostać fajną.
Bo ją wypłacam, tak szczerze.
Szafari mesza.
Nie, nie da się. Dobra, rób ty, nagram cię.
Nie masz już funduszy?
Nie mam. Nagram ciebie.
Ja mam 4 dyszki.
Dawaj. Nagrywam cię. O kurwa.
Myślisz jeszcze jakąś bitwę? Za dyszkę jakąś bitwę zrobię jeszcze.
Czekaj, jak ja mogę to?
Tu sobie dołączę.
Ty jak to mogę?
Kurwa, za szybko.
A, tutaj. No, spróbuj.
Patrz, widzisz bitwy? Dzisiaj pierwsze dwie wygrane.
<laughs> No to dawaj, póki gorące trzeba grzać. Za 20 teraz. Ja bym na twoim miejscu zrobił na...
Ale to do 3 razy sztuka to już nie pójdzie.
Na twoim zdaniem bym zrobił na te I need dollar, bo ci oddały, nie? 5 I need dollar, stary.
Dobra skrzynka.
5 I need dollar.
Bitwy. Dobra, dobra.
W dół, no. No, no, no. 5 I need dollar, ja bym zrobił tak.
I Goldsona.
5 I need dollar, no. I na dwóch.
Wiadomo, że na dwóch.
I trochę w dół. No i dawaj. Dołączył. Ksensę.
Jedziemy, jedziemy.
Uuu, lecimy. Byle coś dobrego, nie?
Rozpierdałem go i wypłacam skin.
Byle coś dobrego. O kurwa.
Dobra, i jego.
Lekko, lekko. I, aj chuj, jego.
Jego.
To jest nic nie przesądzone, spokojnie. Dobra, jego. Nie, równo.
Ale kurwa siekiera.
Siekiera, siekiera. O!
O!
Git. Aj.
No a tu teraz potrzebuję jakiegoś bangera.
No ale to i tak tamten.
Banger? Jest.
Jest.
Ale on kurwa? Chyba braknie.
Nie.
Ja pierdolę.
Kurwa, 40 groszy.
40
Ale to tak,
A jakby
groszy.
taka zwrotka, że nie zwrotka.
takiego digla nie dropnął na końcówkę, to...
Ale fajną masz AWP. <laughs>
Trzeba sprzedać.
No nic, no nic. To było na tyle, widzowie.
Dobra, to trzeba zrobić. Trzeba zrobić jeszcze jedną bitwę.
Jeszcze jedno?
No trzeba, za dwie dyszki.
Dobra, kameruję to. Daj coś innego.
Na...
Na 10 Goldsonów? Oj.
Nie, zrobimy sobie tak, mieszane, mieszane.
Goldson, Farmit. Brawo. Nie, tego nie dałem.
Teraz nie. To...
One moment.
One moment?
Tak, jest dobry.
Dobra.
Daj te może stickery?
Umpa. Nie, stickera to nie chcę.
Nie. To daj może jeszcze Goldsona jednego.
Jednego tego? To może jedno to.
I swipe'a lepiej, lepiej swipe'a. O, no. I ujmij tego Farmita. Dodaj swipe'a i dodaj Once Upon Time. Uuu. Ja to jednak wiem, jak to przekalkulować. Tylko przestaw to może trochę.
Na trzech?
Na trzech.
Dawaj, siekiera.
Profit. Siekiera, siekiera, dawaj. I to siądzie, nie?
Ale
Oczywiście kod BAM.
Kod BAM.
Przypominam.
Widzicie, jak oddaję. <laughs> Ajajaj.
chodzi jak wściekły.
Potrzebuję te kurwy.
A dzisiaj niefartowny opening, tak? Ale to się zdarza raz na większość czasu, ale to chuj.
Wszystko albo nic.
Oj, z botami?
Bo czat zawsze mnie jedzie, także.
No to teraz ty go masz, no. Daj trochę, dobra, no git jest. Leciutko, w dół, brawo. Dobra, dla bota czada, dobra, ale to jest chuj, nie?
Dobra, nie moje, nie moje.
Dobra.
On na początku niech się nachapie, nie?
Klasycznie czat.
O!
Patrz. O kurde.
Oj, on lepsza, on lepsza, on lepsza, ale to jest nic.
Klasic, klasic.
No i widzisz, odrabiasz, odrabiasz.
Patrz.
No, klasic, klasic.
Nie, spokojnie, nie jesteś daleko w tyle.
Siekiera.
No i widzisz, nie widzisz.
No i patrz.
Kurwa. No coś to...
Patrz, teraz.
No i brawo.
No i brawo. <laughs> No, patrz.
2,80, widzisz?
Już chwytasz lisa za ogon.
Ta, on już jest w piździe.
Patrz.
Kurwa, no tutaj nie sypło.
No.
Teraz.
Dam Jerry podbija ci.
I teraz, i teraz! Uuu.
No. Grubo jest, grubo.
I teraz najtańsza skrzynka na koniec, może. Uratuje.
O!
Tak, chyba jest.
Dobrze, dobrze, chyba moje.
Twoje? Kurwa!
Ale bym się nachapał 5 dych.
<laughs> Ej, ten bot czat jest za mocny, nie?
Szkoda.
Młody dobrze mówi, że trzeba było wypłacić tego kałacha.
Szkoda, było... Dobra, no nic, no nic. Było blisko. Także co, widzowie, żegnamy się z wami.
Dobra.
Siemano.
Trzymajcie się, cześć.